Czy można schudnąć w jesień? Czy jesienna redukcja wagi jest w ogóle możliwa? Jeżeli jest jesień i robię tak samo dużo jak w lato, to znaczy, że schudnę wolniej? Jesień i redukcja? Tak, da się. Jesień to świetny moment, żeby wyjść spod kołdry i utrzymać formę przed zimą i żeby zacząć budować formę na lato i na lata. Przede wszystkim zachowaj umiarkowany deficyt kaloryczny. Nie głodówka, tylko mądre jedzenie. I proszę, nie odstawiaj węglowodanów. Węglowodany są takim naszym głównym paliwem. No i kto czasami nie lubi sobie zjeść pizzy czy na przykład frytek? Nawodnienie i mindset. Nie zapominaj o wodzie. Pamiętaj, że mimo chłodu ciągle się odwadniamy. Ale woda to nie jedyne płyny. Wiadomo, najlepiej pić wodę, ale jeżeli masz ochotę pić napoje zero, bądź herbatę niesłodzoną, bądź kawę niesłodzoną, to je pij. Nie daj sobie wmówić propagandy, że woda to jedyne płyny, które powinniśmy pić. Również w wielu owocach i warzywach jest zawarta ta woda, także jeżeli masz ochotę na coś innego niż wodę, to wybieraj to. Jesień to nie wymówka, jesień to po prostu nowy start. Więc redukcja jesienią jak najbardziej, ale z głową, a nie z głodem. Obserwuj mnie, jeżeli chcesz więcej dietetyczno-sportowych tipów i obalania dietetyczno-sportowych mitów.
Pozdro.